Wyznacz wzór ogólny podanego ciągu arytmetycznego. I ja bardzo lubię tego typu zadania, bo one są fajne. I tak, wyraz ogólny to jest taki AN równa się A1 plus n minus 1 razy R. I teraz tak, potrzebuję znać A1 i R, więc podpunkt A, moje A1 to jest pierwszy wyraz, czyli 1, to jest moje A1, no nie? R, jak wyliczę? Przypiszmy sobie parę tych wyrazów. 1, 3, 5, 7, 9, tak? Czyli jak do 1 dodam R, mam otrzymać to. Tu dodam R, mam otrzymać to, dodam R, mam otrzymać to i dodam R, mam otrzymać to. Czyli 1 plus R ma mi dać 3. Więc R równa się 3 minus 1, czyli 2. I podstawiam do tego naszego wzoru, czyli AN równa się 1 plus n minus 1 razy 2, 1 plus 2n minus 2, 2n minus 1, podpunkt B. A1 równa się minus 3. I znów podobnie będziemy mieć minus 3, mamy minus 6, minus 9, minus 12, minus 15. I jak tutaj dodam R, otrzymam ten wyraz. Dodam R, otrzymam ten. Dodam R do dziewiątki, otrzymam minus 12. Do minus 12 dodam R, mam otrzymać minus 15. Czyli minus 3 plus R ma mi dać minus 6. Czyli R równa się minus 6 plus 3, czyli R równa się minus 3. Podstawiamy do naszego wzoru AN równa się minus 3 plus n minus 1 razy minus 3. To się równa minus 3 plus minus 3n plus 3 to się równa minus 3n. Macie pytania do tego? To proszę piszcie. I podpunkt C. Tutaj spróbuję się zmieścić. Mamy tak. 1, 3 drugie, 2, 5 drugich, 3 i tak dalej. Czyli znów tu dodaję R, tu dodaję R, tu dodaję R. I tak, A1 to jest 1. 1 plus R ma mi dać 3 drugie, czyli R równa się 3 drugie minus 1, czyli 1 druga.
No i podstawiajmy do wzorku naszego. A n równa się A1, czyli 1 plus n minus 1 razy 1 druga to się równa 1 plus 1 druga n minus 1 druga to się równa 1 druga n plus 1 druga. To wszystko w tym zadaniu. Także daj znać, czy to zadanie Ci się spodobało, czy było miło, przyjemne i co myślisz o ciągu arytmetycznym.